Flesz to firma, która specjalizuje się w produkcji ręczników papierowych i papierów toaletowych oraz zajmuje się dystrybucją środków czystości na terenie Polski. Jako firma w swojej historii przeszliśmy od małego rodzinnego biznesu do firmy średniej wielkości, która jest jednym z liderów tego rynku na terenie kraju. Dzięki ponad 30-letniemu doświadczeniu i poprawianiu jakości dziś dysponujemy własną produkcją oraz 7 oddziałami, która pozwala nam na obsługę ponad 6 tysięcy klientów biznesowych.
Misją naszej firmy jest skuteczne zaopatrywanie firm i instytucji w niezbędne materiały i środki czystości. Każdego dnia ponad 90 przeszkolonych pracowników pomaga nam dostarczyć produkty dopasowane do potrzeb zarówno finalnych odbiorców biznesowych, firm sprzątających, szpitali, jak i hurtowników. W związku z charakterem wykorzystania środków czystości i związanych z tym potrzeb staramy się stawiać na kompleksowość. W ramach naszych produktów można znaleźć takie kategorie jak środki chemiczne do czyszczenia powierzchni, rękawiczki jednorazowe, mopy, wózki sprzątające, worki na śmieci oraz ręczniki i papiery. Te ostatnie wytwarzamy w naszym dziale produkcji.
W latach 2021-2023 oddaliśmy do użytku nową halę produkcyjną. Zakupiliśmy dwie linie oraz innowacyjne technologie do wytwarzania ręczników i papierów w roli. Pierwsza z nich związana jest z naszą marką Esselente Profumato, czyli zapachowego papieru toaletowego Jumbo, wykonanego w innowacyjnej, ekologicznej technologii zagospodarowania celulozowych surowców wtórnych. Druga natomiast skoncentrowana jest na wytwarzaniu ręczników dezynfekcyjnych Sept and Clean. Dodatkowo w marcu 2004 roku dokonaliśmy zakupu nowej, zmodernizowanej linii do produkcji papierowych ręczników składanych typu V-Fold.
Inwestycje w dział produkcji umożliwiły znaczące rozbudowanie oferty dla naszych klientów. Nasze marki takie jak Valore, Qualita czy Excelente skoncentrowane są na wysokiej jakości dwuwarstwowych ręcznikach papierowych typu Auto, Mini Midi oraz Maxi. Wszystkie wykonane są z celulozy lub materiałów, które w 100% nadają się do recyklingu. Szeroka oferta pozwala nam na zaspokajanie zróżnicowanych potrzeb dostosowanych do konkretnego klienta.
Naszą filozofią działania jest łączenie innowacji produktowych z dobrą jakością i kontrolą procesów. Dzięki temu pozyskaliśmy m.in. certyfikat Ecolabel. Certyfikat Ecolabel to znak jakości, który daje pewność klientom, że nasze papiery i ręczniki papierowe zostały wytworzone ze zrównoważonych źródeł surowcowych, które minimalizują negatywny wpływ na środowisko.
Nasz zespół jest w pełni świadomy, iż każdy z klientów posiada inne potrzeby i inną wiedzę na temat naszych produktów.
Dlatego też prowadzimy kompleksowe doradztwo, skupiając się na wyjaśnianiu różnych sposobów działania wybranych środków czystości. Sam wybór ręczników papierowych wiąże się z różnymi potrzebami w zakresie chłonności, jakości czy systemu dozowania. Nasi doradcy chętnie pomagają i dzielą się wiedzą, aby wybrać najkorzystniejsze rozwiązania.
Nieustannie staramy się usprawniać nasz proces obsługi klienta. Prowadzimy systematyczne rozmowy i spotkania zespołowe, które pozwalają nam podnosić jakość doradztwa, produkcji czy dystrybucji. Bardzo ważną rzeczą są dla nas opinie odbiorców, ponieważ to one inspirują nas do rozwoju i pozwalają nam budować autentyczne partnerskie relacje z klientami.
Dzięki temu, że nasze oddziały są ulokowane od Gdańska do Krakowa, to jesteśmy dostępni dla klientów i odbiorców biznesowych na terenie całego kraju. Stawiamy na długoterminową współpracę opartą na uczciwości, rzeczywistych relacji z klientami i jasnej komunikacji. Cieszymy się, że nasze produkty mogą zapewniać komfort i są wybierane przez liczne grono naszych klientów.